Cześć, witam w kolejnym odcinku na kanale Konsolowy Fan. Dzisiaj film z serii Nowe zakupy. No, z racji takiej, że dawno nic nie było, ja nie mam zbytnio tyle czasu wolnego, ile bym chciał, ale ostatnio byłem załatwić kilka spraw na mieście. No i odwiedziłem Lombard, w którym już kiedyś byłem. Widzieliście gierki z tamtego Lombardu. Tu mam taką pierwszą z brzegu Fear i ona kosztowała dyszkę. I powiem Wam szczerze, tym razem też trafiłem, no, że dużo gier tu było za dyszkę, za piątaka, bo nie ma na przykład w niektórych książeczek, co nawet, powiem szczerze, już przestało mi to nawet przeszkadzać. Jeśli by była to jakaś droga, unikatowa gra, no to faktycznie, no bez książeczki, no to trochę lipa, bo już nie jest komplecik, ale giereczki, nie wiem, za piątaka i takie słabsze tytuły, nieraz i można powiedzieć jakiś krapik, więc ta książeczka to i tak wiele nie daje, więc odpuściłem sobie, a gry naprawdę za piątaka czy tam za dyszkę, mówię, ach, nie mam akurat tych gier, więc mogą wpaść do kolekcji. No i szczerze mówiąc, trafiła jedna gra na PS4, kilka na PS3 i jak widać na Xboxa 360. To co, ja może nie zanudzam. Zaczniemy od PS4, bo jest jedna, więc szybko pójdzie. No i tak jak mówię, miałem czas właśnie odwiedzić ten Lombard. Za dużo tych gier nie było, można powiedzieć szczerze, że wziąłem jakieś 90% tego, co oni tam mieli. No a pierwszą giereczką PS4 jest to Shadow of Tomb Raider. I mówiąc szczerze, mam tą gierkę. Tutaj możecie zauważyć na Xboxa One. No ale kupiłem też na PS4 z racji takiej, że może ogram ją właśnie na PS5. Bo szczerze mówiąc mam tą wersję na Xboxa One, ale ja mam tą fatkę i tak z przechwytywaniem obrazu nieraz nie jest tak, jak ja bym chciał przez Elgato, a że PS5 ma dużo lepsze bebechy, więc myślę, że o wiele łatwiej i że będzie to dużo lepiej wyglądać. A giereczka kosztowała mnie 29 zł. Nie wiem, czy to dużo, czy tanio, bo nie zapoznawałem się z tematem na internecie. No ale szczerze mówiąc, z PS4 to tam były takie same gierki, które praktycznie już wszystkie mam, więc no tylko to było co właśnie nie mam w kolekcji na PS4, więc kupiłem.
Płytka, stan idealny, w środku standardcik, albo nic nie ma, albo jakaś instrukcja jednostronicowa. Płytka prezentuje się w ten sposób. Stan, tak jak mówię, no jakieś tam paluchy były widoczne, bo ja te wszystkie płytki oglądałem już na miejscu. Czy nie są jakieś tam zajechane, porysane, popękane. Więc tutaj jakieś tam może minimalne ryski są, jak to wiadomo, ale to już pod światło. Tak, nie ma nic tam takiego bardziej, co by tam wpływało na grę. No i kolejne, może pojedziemy już to z PS3. A jest to Batman 3 poza Gotham. Nie wiem, czy mam na PS3, nie pamiętam. Trochę tych gier jest, wiem, że jakieś Lego mam. Lego dwójkę chyba. Batmana. No ale muszę sprawdzić, sam się upewnić. Tak mniej więcej to się prezentuje. I tu mamy cenę 25 zł. Więc no może troszkę drogo jak na Lombard. Przynajmniej, no nie wiem, bo no mówię, dawno się nie zapoznawałem z żadnymi cenami na jakichś portalach aukcyjnych, bo nie mam czasu na to. I ten Lombard to praktycznie też był tak chwila nieuwagi, że tak powiem, wstąpiłem po drodze. Płytka wygląda tak, stan też bardzo dobry. W większości tylko tam, we wszystkich grach to praktycznie palce, takie odbicia palcy, odciśnięcia. No i tu jest już książeczka, więc jakiś komplecik jest, chociaż z tych książeczek to niektórych naprawdę nie idzie nic rozczytać, nawet gdyby człowiek chciał poświęcić jakąś chwilę, zapoznać się, to tam praktycznie nic nie ma. To jest pierwsza gra na PS3. Kolejną grą na PS3 jest Medieval Moves. Wyprawa Trupazego, coś takiego. Gra w polskiej wersji językowej niby. Kosztowała mnie 15 zł. Tak to się prezentuje. Nigdy nie słyszałem o tej grze. Powiem szczerze, musiałbym sobie sprawdzić na YouTubie, jak to mniej więcej wygląda, ten gameplay. Może będzie coś ciekawego, może nie. Nie wiem. Tu akurat książeczki nie było. Tak się prezentuje płytka. No i 15 zł. Wydaje mi się, że to nie jest jakaś fortuna. Nie chciałem z pustymi rękoma wychodzić, więc już tam sobie dobierałem do jakiejś pełnej kwoty te gierki. Tu mamy Władcy Pierścieni, Lego. Też dwie dyszki. Lego to wydaje mi się, że takie dosyć chodliwe gry. Bo no fajnie jest ogrywać Lego, no co tu mówić. Widzieliście na niektórych gameplayach ze Switcha, z PS Vita mam dużo Lego, więc no, na 360 mam dużo Lego.
No są to dosyć fajne, ciekawe gry, można zagrać w dwójkę, fajnie się bawić, więc nigdy nie narzekam, jak trafię jakieś Lego, nawet jakby miały się powtórzyć. Kiedyś może nawet w rodzinie komuś sprezentuję, jeśli ktoś nabędzie konsolkę PS3. Dwie dyszki, tak jak mówiłem wcześniej. Tu chyba już jest książeczka, jest po ciężarze pudełka. Sorry, jeśli jakieś przejęzyczenia są, ale późno to nagrywam. Tak się prezentuje płytka. No są to essential, no ale mówię, mi to nie przeszkadza. Tak to wygląda. Sorki, wkradło się małe cięcie, ktoś mi wbił na pokój standardowo. No i kolejną grą na PS3 jest The Fight. Jeśli źle coś tam przeczytam, wytłumaczę, to wiecie, jak u mnie jest z tym właśnie językiem angielskim, ale każdy widzi tytuł, więc myślę, że nie będzie z tym problemu. 15 zł. Giereczka na Move, więc ja sobie nie pogram, bo nie mam. Być może kiedyś trafi do kolekcji i będę miał okazję to wypróbować. Osobiście zawsze wolałem Kinecta z Xboxa, bo tam jak wiadomo można sterować swoim ciałem i zawsze używałem właśnie Xboxa, jeśli chodzi o gry ruchowe. No ale tak się prezentuje giereczka. 15 zł. Nawet nie wiem, czy ona za dyszkę nie poszła, już nie pamiętam, z których mi tam opuścił. No i tu mamy też książeczkę. Tu taki obrazek. Z drugiej strony okładki. No, książeczka furory nie robi. No ale coś tam jest. Na pewno jest o wiele ciekawsza niż jakaś tam biała pospolita z jakimiś tylko i wyłącznie danymi, instrukcją taką podstawową. Tak wygląda płytka. No i to kolejna giereczka na PS3. Tak, giereczka kosztowała 15. Sport Championship. No i też jak widzimy już sterowanie ruchowe, więc też nie będę miał okazji zagrać. Tak mniej więcej wygląda to po screenach. Tu też jest książeczka, podwójna okładka z tego co widzę. No i płytka prezentuje się w ten sposób. Powiem, że bardzo ładnie to wygląda, takie żywe kolory na żywo. No jak wiadomo, na nagraniu już tak ślicznie nie będzie. Tu druga strona właśnie okładki.
No i kolejna PS3 Baja Edge of Control. Coś takiego. Kiedyś wydaje mi się, że widziałem na YouTubie, gdzieś mi migła ta giereczka, jakiś gameplay krótki. No ale nie pamiętam, już musiałbym się znowu zapoznać z tematem. Gra kosztowała mnie dwie dyszki. Tak to mniej więcej się prezentuje na screenach. No i tu chyba też jest książeczka, bo pudełko dosyć ciężkie. No i jest coś takiego. No i płytka prezentuje się w ten sposób. Cieszy mnie to, że te płytki są naprawdę w bardzo dobrym stanie. Jedynie właśnie te odciski tych paluchów. No i jeśli są ryski, no bo wiadomo, nie są to gry pierwszych lotów, swoje lata mają. Ale są to ryski takie, że możecie mi wierzyć, no trzeba się przyjrzeć i najlepiej jeszcze pod światło, więc myślę, że nie powinno być jakichś problemów z ich odtwarzaniem. No i tu mamy Batman 2, DC Super Heroes. No i Lego, kolejne dwie dyszki. Tu już książeczki nie ma chyba. Tak to się mniej więcej prezentuje. Polska wersja językowa, więc jest pozytywnie. No i giereczka prezentuje się w ten sposób. Wydaje mi się, że właśnie tą wersję Batmana już mam na PS3. No ale głowy nie dam, a jeśli mam, no to co mi szkodzi mieć drugą. Myślę, że nie będę miał z tym jakiegoś problemu. No i ostatnia gra, jeśli chodzi o PS3, jest to Assassin's Creed Brotherhood. Jakaś edycja specjalna, chociaż wiemy, że po tych latach to już ona specjalna nie będzie. Wersja polska, więc jest też pozytywnie. No, Assassina pewnie wszyscy znają, ale screeny prezentują się mniej więcej tak. No i tu, o, jest książeczka. Płytka tak, wersja Platinum, ale mówię, no ja zazwyczaj wkładam grę, żeby grać, a nie żeby tam, nie wiem, miałoby mi to przeszkadzać, że jest dopisek Platinum czy coś. Nie robi mi to jakiejś wielkiej różnicy. Tym bardziej, że no, gry zbieram tylko i wyłącznie dla siebie, więc no nie mam z tym problemu. Tu jakaś stara cena, ale giereczka kosztowała mnie 5 zł. A tutaj nie wiem, być może kiedyś w jakimś innym sklepie była ta cena i tak już zostało. Ile mamy? 2, 4, 6, 8 gierek na PS3 tym razem wpadło. Jedna PS4. No i jedziemy z Xboxem 360. Pierwsza gra to jest UFC 3. Mniej więcej coś takiego. Dyszka.
Po screenach wygląda to tak. I tu będzie bez książeczki. Nie, chociaż jest, ale bardziej jakaś taka ulotka. No i płytka prezentuje się w ten sposób. Stan płytek to jak podobnie z PS3. Ryski mało widoczne, no i odciski paluchów to już chyba standard. Kolejną grą jest Dragon Age Origins. Nigdy chyba nie miałem wcześniej tej gry, więc w kolekcji takie 99%, że faktycznie jej nie mam. Nie przypominam sobie, żeby kiedykolwiek trafiła. Tak to mniej więcej się prezentuje. No i tutaj mamy samą płytkę. No i też gra kosztowała mnie piątaka. Może ze względu na to, że no nie ma tej książeczki. I ogólnie te gry, które poszły po piątaka, to one nie miały nawet cen przyklejonych. Wydaje mi się, że według uznania pewnie sprzedawca liczył na to, że no nie wiadomo na kogo wpadnie. Nieraz można tam sobie cenę zawyżyć, nieraz nie. No a z racji takiej, że ja zbieram gry, mniej więcej się orientuję, no to właśnie lubię nieraz powiedzieć, że a fajnie by było, gdyby była książeczka. Może nie będę brał, no to wtedy mówi daj piątaka, gierka twoja. No to ciężko nie wziąć. Kolejną grą jest Forza Motorsport trójeczka. Mam tą grę, ale mam tak jakby dwupak. Jeszcze jest inna gra, teraz nie pamiętam jaka. Kurczę, takie coś bardziej dla dzieci. One wychodziły właśnie w takim pakiecie. Forza Motorsport trójeczka i właśnie ta dla Viva Piniata, czy coś takiego. Czy ja mylę? O nie, sorry, to była Forza dwójeczka, bo już ją tu mam na namiarze, już pokazuję. Pomyliłem się, to nie była Forza Motorsport 3, tylko Forza Motorsport 2. No i tu był taki właśnie pakiecik. Już bym powiedział coś źle, ale na szczęście dało się to uratować. No i tu mamy książeczkę, no i płytka prezentuje się w ten sposób. Kolejną grą, a to nie ta półeczka, Kinect Sports. A akurat tego typu gry lubię, bo tak jak mówiłem, na Kinecta lubię nieraz się tam pogimnastykować. Robiłem to już nieraz, no i fajnie idzie sobie pograć. Można się nieźle zmęczyć, już nie wspomnę o jakichś zakwasach, które miałem następnego dnia, a już nawet wieczorem się pokazały. Więc no jest co robić. No i tu Mamy, płytka wygląda tak. Aha. No ale jest gierka. Mam nadzieję, że ją wypróbuję. Chociaż któreś mam, tylko nie wiem, tam były chyba sezony 1 i 2. To tamtą wersję mam. Być może to jest właśnie jakiś ten pierwszy sezon. Jest pierwszy sezon. No dobra, ale giereczki i tak wypróbuję pod względem no chciałbym sprawdzić, czy działa. Tu jest coś takiego jak Fitness Evolved. Tu mamy Nivea. Giereczka za dyszkę. Tu już jest mega książeczek, bo pudełko, wierzcie mi, jest mega ciężkie. Tu mamy jakąś lotkę Nivea, a tu dopiero mamy z gry książeczkę. Tak się prezentuje płytka. Coś z tym ustawieniami teraz coś gubi. O, tak to mniej więcej się prezentuje. Nie wiem, nigdy wcześniej nie widziałem tej gry, więc nie wiem, co to jest. Kolejną grą jest Tom Clancy Splinter Cell. Jakiś coś takiego. Gra też po piątaka. Na screenach mniej więcej tak to się prezentuje. I tu już raczej książeczki nie będzie, bo pudełeczko lekkie. Płytka wygląda tak. Ale na bank nie mam w kolekcji, więc trafi na półeczkę. No i ostatnią grą, jeśli chodzi o Xboxa 360, jest Need for Speed Pro Street. Gra kosztowała mnie dyszkę, więc wydaje mi się, że małe pieniądze. No i tu mamy książeczkę, dosyć spora nawet bym powiedział. No i płytka prezentuje się w ten sposób, a tu uchwyt jest złamany. Pudełeczko będę musiał wymienić na inne. Tak to wygląda. No i to jest ostatnia gra z całych tych zakupów w Lombardzie. No i tutaj, jeśli chodzi o Xboxa, mamy 2, 4, 6, 7 giereczek. Tu mamy 7, tu mamy 8, jeśli chodzi o PS3. No i jedna na PS4. To co, to by było już wszystko. Będę kończył. Widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że uda się to niebawem. Trzymajcie się. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć.